W wielu grupach etnicznych na świecie można dziś znaleźć drobne ślady genetyczne wymarłych gatunków ludzi w populacjach nieafrykańskich. Między 1 a 4% naszego DNA pochodzi od dawno zaginionych neandertalczyków, a w populacjach australoazjatyckich od 4 do 6% naszego DNA można wyśledzić do denisowian. To widoczny dowód genetyczny na to, że nasi przodkowie tysiące lat temu krzyżowali się z archaicznymi ludźmi, którzy nie należeli do gatunku Homo sapiens. Warianty genetyczne odziedziczone po przodkach innych niż Homo sapiens mogą wpływać na nasz wygląd i samopoczucie. Nasza struktura włosów, wzrost, zmysł węchu, siła naszego układu odpornościowego i to, jak reagujemy na duże wysokości, mogą być zależne od ilości DNA neandertalczyka lub denisowianina, które posiadamy jako współcześni ludzie. Jednak wraz z rozwojem nauki i badań genetycznych stało się jasne, że część odziedziczonego DNA w genomie współczesnego człowieka nie może być przypisana do żadnej znanej populacji archaicznych ludzi. Wiemy, że istnieli, ponieważ ślady ich informacji genetycznej można znaleźć w naszych ciałach dzisiaj, ale nie mamy żadnych konkretnych dowodów kopalnych na to, kim mogli być. Te brakujące elementy układanki zostały trafnie nazwane. Populacje widmo w niektórych grupach etnicznych współczesnych ludzi. DNA pochodzące od populacji widmo może stanowić nawet 19% ich materiału genetycznego. To rodzi wiele pytań, ale najważniejsze z nich brzmi, kim byli ci archaiczni ludzie widma, którzy pozostawili po sobie swoje geny. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się idei genetycznych duchów w zapisie antropologicznym, składając w całość informacje, które mamy szczęście posiadać. Dołącz do nas, gdy przyjrzymy się sobie samym, aby odkryć superarchaicznych ludzi widma, którzy są tak blisko nas, a jednak tak daleko. Współcześni naukowcy byli w stanie ustalić w 2012 roku, że pierwsi Amerykanie, starożytni Homo sapiens, którzy przeszli przez obecnie zatopiony most lądowy Beringa między wschodnią Syberią a zachodnią Alaską, często krzyżowali się z przedstawicielami innej tajemniczej populacji ludzkiej. Odkryli to dokładnie analizując DNA znajdujące się w szczątkach tych ludzi. Ale bez twardych dowodów kopalnych nie dało się dokładnie ustalić, kim była ta tajemnicza wymarła populacja, jak wyglądała ani skąd pochodziła. Wiedzieli tylko, że ten fragment DNA nie pasował do żadnej znanej współczesnej populacji ludzkiej. Wtedy pojawił się termin populacja widmo. Tak było jednak do czasu, gdy w 2013 roku opisano starożytne szczątki znalezione na Syberii, których DNA pasowało do brakującego fragmentu genetycznego. To udowodniło, że archaiczne, wymarłe populacje Homo sapiens rzeczywiście istniały i nie trzeba ich już było uważać za populację widmo. Stopniowo jednak stawało się jasne, że inni archaiczni ludzie mieli dodatkowe brakujące elementy w swoim materiale genetycznym. Wydaje się, że populacje widmo były obecne na całym starożytnym świecie, a jedna szczególnie liczna populacja z Eurazji pod koniec plejstocenu wciąż sprawia, że antropolodzy zachodzą w głowę. Co jednak jeszcze ciekawsze, niektóre z tych populacji widmo mogły nawet nie należeć do gatunku Homo sapiens. Zamiast tego mogły istnieć jeden lub więcej nieznanych gatunków, podobnych do neandertalczyków i denisowian, których badacze jeszcze nie odkryli. Wspólnie ci zaginieni ludzie zostali nazwani superarchaicznymi ludźmi i mogą być nawet starsi niż sami neandertalczycy i denisowianie, reprezentując reliktowe populacje, na które natknęli się współcześni ludzie prawdopodobnie tuż poza Afryką. DNA duchów zostało znalezione nie tylko u Homo sapiens, ale także w szczątkach neandertalczyków i denisowian. W 2014 roku genetycy byli w stanie zidentyfikować niezidentyfikowane fragmenty DNA w szczątkach obu archaicznych gatunków, których nie można było powiązać z żadną znaną populacją ludzi. Uważa się, że ten tajemniczy gatunek mógł istnieć w dowolnym momencie pomiędzy 90 tysięcy a 4 milionami lat temu. Oznacza to, że mogli pojawić się znacznie wcześniej w ogólnej linii czasu ludzkości. W 2020 roku przeanalizowano również kolejne genomy dodatkowych neandertalczyków i denisowian, co dostarczyło dodatkowych dowodów na to, że krzyżowanie się z tajemniczym gatunkiem rzeczywiście miało miejsce. Badanie to wykazało również, że wspólni przodkowie neandertalczyków i denisowian, potocznie nazywani przez niektórych naukowców neandersowianami, również krzyżowali się z nieznanym gatunkiem. To oznaczało, że tajemnicza sekwencja DNA została przekazana potomkom neandertalczyków po rozdzieleniu na dwa gatunki. Brakujący gatunek, o którym mowa, mógł więc nie przypominać zbytnio neandertalczyków, denisowian ani Homo sapiens, lecz był bazalny wobec wszystkich trzech, oddzielając się od linii ludzkiej znacznie wcześniej. Mimo to byli wystarczająco blisko spokrewnieni, by skutecznie przekazać swoje geny znanym gatunkom ludzkim późnego plejstocenu. A niektóre grupy etniczne współczesnych Homo sapiens wciąż noszą w sobie to tajemnicze DNA.
W czasie, gdy dochodziło do tego krzyżowania, ludzie opuścili już Afrykę, a w proces ten były zaangażowane dwa gatunki, które wyewoluowały w Eurazji: Homo neanderthalensis i Homo denisova. To prowadzi do intrygującej możliwości. Ci superarchaiczni ludzie mogli być nowym gatunkiem, który wywodził się z pierwszej populacji Homo erectus, która opuściła Afrykę 1,9 miliona lat temu. Kiedy Homo erectus po raz pierwszy opuścił kontynent, podzielił się na odrębne populacje, które stopniowo przedostawały się do Eurazji i Azji Południowo-Wschodniej. Niektóre grupy oddzieliły się od tej głównej populacji i stały się odporne na chłodniejsze warunki na dużych wysokościach, co doprowadziło do powstania Neandertalczyków i Denisowian. Inne grupy udały się na wyspy Indonezji, gdzie stały się niewielkich rozmiarów i dobrze przystosowane do życia w gęstych lasach, co doprowadziło do powstania małego Homo floresiensis. Nie można wykluczyć, że jeszcze inna, jeszcze bardziej pierwotna linia mogła oddzielić się od głównej grupy Homo erectus. Kiedy opuszczali Afrykę, ustępując miejsca innemu, nieodkrytemu jeszcze gatunkowi, który pewnego dnia poznamy jedynie jako superarchaicznych, gdy Neandersowanie napotkali tę grupę superarchaicznych ludzi, doszło do krzyżowania, a ich DNA trafiło do materiału genetycznego Neandersowan. Jednak Homo erectus i jego odgałęzienia mogą nie być jedynym źródłem tej zagadki. Analiza genetyczna DNA wydaje się potwierdzać teorię, że krzyżowanie z populacją widmo miało miejsce w dwóch falach. Druga fala miała miejsce po tym, jak Neandertalczycy i Denisowianie rozdzielili się, prawdopodobnie już po wyginięciu Homo erectus. Czy mogła istnieć zupełnie inna grupa tajemniczych ludzi, o której obecnie nie mamy pojęcia, która mogła być odpowiedzialna za te luki w naszej wiedzy? Kolejne pytanie, które warto zadać, rozważając tożsamość tych superarchaicznych ludzi, to co się z nimi stało? Wiemy, że na świecie żyło wtedy wystarczająco dużo osobników, by pozostawić wyraźny ślad w DNA kilku grup etnicznych współczesnych ludzi. Podobnie jak wymarli Neandertalczycy i Denisowianie, jedna z teorii głosi, że gdy superarchaiczni ludzie nadal krzyżowali się z Homo sapiens, Neandersowianami i ich rozdzielonymi potomkami, ich genom został w praktyce wchłonięty. W rezultacie krzyżowanie mogło być tak intensywne w niektórych miejscach, że granica między Neandersowianami Homo sapiens a superarchaicznymi mogła się całkowicie zatrzeć. Gdy geny i cechy mieszały się w jednym wielkim tyglu, Neandertalczycy i denisowianie mogli być bardziej liczni i powszechni, a w rezultacie populacje superarchaicznych po prostu nie były w stanie nadążyć. Uważa się, że dokładnie to samo przyczyniło się do upadku Neandertalczyków około 40 tysięcy lat temu, kiedy to krzyżowanie się z Homo sapiens skutecznie doprowadziło do wchłonięcia Homo neanderthalensis aż do ich wyginięcia. Może się okazać, że historia po prostu się powtórzyła, gdy Neandertalczycy zostali zmazani z powierzchni Ziemi. Jeśli to nie było dla ciebie wystarczającą zagadką antropologiczną, to zastanów się nad tym. Kilka grup etnicznych ludzi z Afryki subsaharyjskiej, którzy żyją dziś, zawiera niezidentyfikowane DNA jeszcze starszego gatunku. U niektórych z tych współczesnych ludzi skład genetyczny zawiera od 2 do aż 19% tajemniczego archaicznego DNA, które mogło należeć do gatunku człowieka, który był obecny w Afryce. Zanim Homo sapiens ponownie opuścił ten kontynent, to DNA należało do bazalnego gatunku człowieka, wcale niezbyt blisko spokrewnionego z Homo sapiens. Więc czym dokładnie to było? Obecna hipoteza na rok 2020 mówi, że był to gatunek, który oddzielił się od wspólnego przodka Homo sapiens i Neandertalczyków. To oznaczałoby, że w Afryce żyła jeszcze jedna, odrębna linia ludzi, różna od nas i naszych najbliższych ewolucyjnych krewnych, podczas gdy my wciąż się rozwijaliśmy. Ale co dziwne, nie pozostawiono żadnych konkretnych dowodów kopalnych, które powiedziałyby nam dokładnie, czym mógł być ten prawie ludzki gatunek. Te warianty genetyczne zostały utracone w populacjach pozaafrykańskich, ale są szczególnie znaczące w afrykańskich populacjach, w których je odkryto. To rzeczywiście może oznaczać, że tajemniczy gatunek był obecny w Afryce aż do stosunkowo niedawna, przynajmniej na tyle niedawno, że był w stanie krzyżować się ze współczesnymi ludźmi żyjącymi w Afryce, zanim ci mieli szansę opuścić kontynent. Może to być kolejna odnoga Homo erectus, która zaczęła ewoluować oddzielnie od Homo sapiens, albo coś zupełnie innego, ale bez dowodów kopalnych trudno powiedzieć to na pewno. To właśnie sprawia, że to zjawisko genetyczne jest tak intrygujące Przez setki tysięcy, a może nawet miliony lat, nasi przodkowie często wchodzili w interakcję z gatunkiem, o którym dziś nie wiemy absolutnie nic. Ich życie mogło być kształtowane przez te spotkania, mogli nawet odczuwać miłość i współczucie wobec przedstawicieli tego tajemniczego gatunku, który został całkowicie i bezpowrotnie utracony w odmętach czasu. To wręcz niewyobrażalne, by wyobrazić sobie nas samych, dzielących planetę z innym gatunkiem człowieka dzisiaj, gdy na świecie istnieje już tylko Homo sapiens. Ale właśnie taka była rzeczywistość naszych przodków. Na każdym kroku obszary świata, których nigdy wcześniej nie odwiedzili, stawiały przed nimi dziwne nowe zagrożenia, możliwości, technologie, a jak się wydaje, także towarzyszy. Ludzie tak naprawdę nie są jedynym gatunkiem, który ma w swoim DNA pozostałości po populacjach widmowych. Tajemnicze geny zostały również odkryte u kilku gatunków współczesnych zwierząt. Najbardziej znaczące jest to, że w 2015 roku badanie wykazało, iż współczesne świnie domowe mają fragmenty DNA należące do nieznanej populacji widmowej, która krzyżowała się z nimi podczas migracji przez Eurazję w Plejstocenie. To sugerowałoby, że być może nie tylko dzik przyczynił się do powstania świni domowej. W początkowych dniach osadnictwa i rolnictwa człowieka nieodkryty gatunek mógł również odegrać kluczową rolę. To samo można powiedzieć o wilku szarym. W 2018 roku naukowcy badający genom współczesnych psowatych odkryli, że ostatni wspólny przodek wilka szarego i kojota krzyżował się z tajemniczym, niezidentyfikowanym gatunkiem prehistorycznego psa. Był on prawdopodobnie spokrewniony ze współczesnym dole, gatunkiem dzikiego psa z Azji Południowo-Wschodniej. Są też niezliczone luki w zapisie kopalnym, które stanowią brakujące ogniwa między liniami gatunków. Ponieważ fosylizacja jest rzadkim zjawiskiem, nie wszystkie gatunki zostały zachowane w osadach, przez co często pozostają ogromne luki. Gdy naukowcy próbują połączyć ze sobą znane gatunki, skamieniałości form przejściowych między nimi są jeszcze rzadsze. Istnieje wiele brakujących elementów między liniami starożytnych ssaków, ptaków, dinozaurów, ichtiozaurów, bezkręgowców i innych, które po prostu nie zostały jeszcze odkryte.
Jest bardzo niewiele skamieniałości, które pokazują na przykład, jak wczesne jaszczurkopodobne archozaury ewoluowały, by stać się akrobatycznymi, skrzydlatymi pterozaurami, pierwszymi prawdziwymi mistrzami powietrza w świecie kręgowców. Podobnie, wiemy bardzo niewiele o tym, jak ichtiozaury przeszły od lądowych czworonogów do ogromnych morskich drapieżników szczytowych, niemal całkowicie przypominających ryby, i to w stosunkowo krótkim czasie. W takich przypadkach to spekulacje często przejmują kontrolę, gdy naukowcy próbują wypełnić luki. Rzadko niektóre współczesne zwierzęta, często uważane za żywe skamieniałości, stają przed tym samym problemem. Protangeila palau, gatunek głębinowego węgorza zamieszkującego jaskinie, został odkryty w 2012 roku i natychmiast umieszczony nie tylko w osobnym rodzaju, ale także w całkowicie własnej rodzinie. Często nazywany prymitywnym węgorzem jaskiniowym z Palau, ten gatunek zachował cechy występujące tylko u pradawnych gatunków węgorzy i pod względem morfologicznym bardzo różni się od wszystkich swoich najbliższych krewnych, jeśli w ogóle można ich tak nazwać. Naukowcy uważają, że ta ryba mogła oddzielić się od wszystkich innych linii ewolucyjnych węgorzy ponad 200 milionów lat temu i od tamtej pory ewoluuje niezależnie od pozostałych. Co niezwykłe, w całym tym okresie 200 milionów lat nie znaleziono w zapisie kopalnym żadnego przodka tego jedynego gatunku węgorza. Oznacza to, że cała jego dotychczasowa historia naturalna jest czymś w rodzaju widma. Można się tylko zastanawiać, jak coś tak rzadkiego zdołało cudownie przetrwać, pozostając niezauważonym zarówno przez paleontologów, jak i biologów przez tak długi czas. Koncepcja superarchaicznych ludzi widm jest jedną z największych tajemnic ewolucji naszego gatunku. Myśl, że całe linie gatunków mogły zostać utracone w odmętach czasu, jest co najmniej frustrująca. To uniemożliwia nam pełne poznanie naszej własnej historii naturalnej. Możemy jednak mieć nadzieję, że nowoczesne technologie i praktyki paleontologiczne pomogą nam w nadchodzących latach odkryć kolejne okazy archaicznych ludzi. Biorąc pod uwagę, że tych ludzi było wystarczająco dużo, by pozostawić trwały ślad w naszym współczesnym genomie. Nie jest wykluczone, że możemy liczyć na przełomowe odkrycie skamieniałości.